Dzień dobry, moi drodzy. My, nie zgadniecie, jesteśmy na działce. Zapraszam. Ech, także my na działce. Już po raz któryś w tym roku. Mały obchód jak zwykle. Dawno żeśmy już nie nagrywali. Ech, no a teraz no co, zamykamy, można powiedzieć. Jeszcze nie wiem, czy dzisiaj, czy następny jeszcze odcinek może jeden zrobię. Sami widzicie, już jest po sezonie. Już większość już żeśmy tutaj posprzątali. Ostatnie pomidory żeśmy yy, też już zerwali. I sami widzicie, że już jest tutaj pozamiatane, można powiedzieć. To jeszcze nie wiem, czy to dzisiaj dam radę rozebrać. Ale widzicie, Monika tu już ładnie posprzątała wszędzie, co nieco. Tu nic nie ma, tu już są truskawki przesadzone, można powiedzieć. Już mieliśmy je tutaj. Jak pamiętają ci, co oglądają. One są teraz przesadzone, bo tam coś nie rosło. Tutaj poplon oczywiście. No, to no nic już nie ma, no co tu, co tu będę się tego yy, rozpowiadał. Chodnika nie zdążyłem dalej dorobić. Nie wiem, czy jeszcze w tym roku to zdążę, czy będę się za to zabierał jeszcze w ogóle, ale zobaczymy. Co się zmieniło? A zmieniło się, no zobaczcie sami. Tutaj nie ma płotu. Płot leży tutaj. To będzie rozebrane, no oczywiście na do palenia, tak. Jabłuszka też wszystkie pozrywane. Dobre były. Tutaj się namordowałem, wam powiem. Bo, bo tutaj, jak widzicie, tutaj są takie metalowe, można powiedzieć, nie wiem jak to nazwać nawet, metalowe, pod, nie podpory, to nie są podpory, to jest takie jakby, po prostu ten właściciel przed nami wziął to tak jakby to, ten cały płot ustabilizował na tych, yy, na tych podporach, czy na tym, nie wiem jak to nazwać nawet. I takie właśnie metalowe, plus w ziemi jeszcze były betonowe. Po prostu wsadzone do ziemi, nalany betonu i z tego było takie coś. To jest jeden z tych kamieni. O, tu jest, leży drugi, o widzicie, nie ma co szukać nawet. O, tak to wyglądało. Ja żebym to wytargał, to waży jakieś z pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilo, nie lepiej. Myślałem, że się zesram, że wam tak powiem. Także o, metal, rura i zalany betonem i to miało być tak ustabilizować ten cały płot. Także ja to wykopałem. No i że nie wiemy, co z tym zrobić, to żeśmy stwierdzili, że zrobimy sobie o dekorację, można powiedzieć, taką w ogrodzie. I to wam powiem, że to fajnie wygląda. Tamten jeszcze weźmiemy też, zrobimy. Jeszcze nie wiemy gdzie, ale Gdzieś go sobie zakopiemy. No także co jeszcze? No co, beczki już są pochowane. Wszystko można powiedzieć przygotowane już na, na zimę do schowania, tak? Sam widzicie, tu leżą, one będą potem schowane. Czy może zostawię? Zobaczymy. No, nie ma już foteli, nie ma yy, spadochrona, chciałem powiedzieć już. Nie ma... No czego nie ma? No parasola nie ma, no. Wszystko pochowane, w suchym już. Aha, no i co do tego jeszcze, do tych bram tutaj, to też będą, <clears throat> one też będą jeszcze zniszczone. Ale to już tych żelaznych nie będę wykopywał, bo inaczej to wszystko rozwali się, tak? Wszystkie te, a nie, nie mam zamiaru tego robić od nowa. Wszystkie te płyty betonowe. Dlatego to będzie ucięte fleksem i to po prostu zostanie tak, a tam z tyłu będą po prostu kwiaty czy coś w tym stylu. Nie wiem, coś tam Monika wymyśli. No, a mamy taką pogodę. Zaczyna coś padać. A ja miałem zamiar dzisiaj wejść na dach i łatać dziury. Taką, taką pianką, że tak powiem. Jak to się nazywa? No, taka pianka budowlana, o coś w tym stylu. Ja to, tak to wygląda tutaj. Montażowa pianka, coś w tym stylu. Bo nam coś dach przecieka do środka. Niedużo, malutko, ale mimo wszystko. A ja nie chcę, żeby jak przyjdą te e, brzydkie pogody, że tak powiem, będzie nam tu padać. Jeśli ja tam będę musiał e, jeszcze wodę wylewać. A żeśmy ostatnio właśnie z kolegą patrzyli i jest naprawdę, jest tam gdzieś dziurka jakaś, gdzie tam po trochu się leje. Znaczy leje, to tak kapie jakby, ale nie chcę tego też zostawić, tak? No, tutaj drzewko też znowu wyrosło, zobaczcie. <laughs> A już się miałem na samym dole. Już to wszystko rośnie. Także to wszystko będzie robione na drugi sezon. No i co? No i tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Mamy połowę października. Także można powiedzieć, sezon zamykamy, tak? Znaczy sezon już jest dawno zamknięty, ale oficjalnie można powiedzieć, to bo to już no, nic już nie rośnie. Wszystko już, tylko kwiatki jedynie jeszcze trochę. No tak, co będziemy jeszcze robić? A w następnych dniach, nie wiem czy kiedy, co jak, tydzień, dwa. Tutaj jak widzicie, załatwiłem sobie, to są takie na, na grządki podwyższone, słuchajcie. Tak jak tam mamy, tam mamy cztery, a załatwiłem sobie następne dziewięć. Bo żeśmy stwierdzili, że w grządkach oczywiście o wiele lepiej wszystko rośnie niż w ziemi. Także mamy, w tym roku mieliśmy porównanie i to była różnica duża. No widzę, to sporo jeszcze rośnie, ja mówię, że to nic nie rośnie, a to jeszcze mamy trochę.
No, seler jest jeszcze. Także no, także weźmiemy jeszcze, dostawimy sobie dwie albo trzy. To może podwyższymy jeszcze o jedno, zobaczymy. No, także będziemy mieli większość już w tym, w grządkach, tak? A nie tylko w ziemi, bo to jest ziemia jest po prostu słaba. No, dobra, no zobaczymy, czy damy radę jeszcze wejść i zakleić chociaż trochę tam na, na dachu. No bo ja się przebieram i no i startujemy. No, jestem na dachu. Tak to to wygląda. Gdzieś tam, gdzieś tam na środku właśnie ostatnio był kolega właśnie tu na dachu, bo on jest lżejszy. I mówi, gdzieś tam jest dziura, także musimy, wziąłem sobie w razie czego taką deskę, żebym nie, nie wpadł w razie W. No i szukamy tej dziurki tutaj. No, każdą dziurę, jak widzicie, zaczynam łatać. Mi się zdaje, że to jest tutaj. Ach, jest wielka, jedna wielka dziura. To zaraz wszystko ładnie wypełnię. Zaczyna znowu kropić, także pogoda jest niezbyt na takie coś. Tam z tyłu też jest, widzę, dziura, ale mi to właśnie pada gdzieś tutaj. Tam się zdaje, że to leci woda na dół. Gdzieś tu w tym, w tej okolicy tutaj właśnie pada mi do środka. Niedużo, ale coś tam właśnie pada i to trzeba się pozbyć tego, tak? Także jedziemy najpierw z tą dziurą tutaj. A mam tego prawie półtora litra, także nie, to ładnie wszystko pięknie idzie. Także nie muszę tego oszczędzać. No to się potem, jak to zaschnie, to ładnie się potem wyrówna. No, ważne, że będzie załatane. Super wtedy. Fajna sprawa. No, zobaczymy, szukamy dalej. No, pozaklejałem wszystkie te dziury, dziureczki. Także teraz powinno być spoko. Oczywiście tak nie zostanie, bo na następny sezon to będziemy robić już i tak kompletny dach, bo on się już nie nadaje. Także zobaczymy, jak to będzie. No, zeszłem z dachu. Zakleiłem, co dało się radę. Ta jest kompletnie pusta. siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Się wydaje, że to niby tak dużo, a to moment i nie ma. Ale takie mam dwie na szczęście.
Także w razie co, to się jeszcze poprawi. Dobra, to wyrzucam i pokażę wam jeszcze, co tam jeszcze zrobiliśmy. Co ja tu jeszcze zrobiłem, słuchajcie. Tutaj żem wykopał wszystkie te krzaki, korzenie. Tu to było trochę roboty z tym. Teraz już nie ma nic, jest czyściutko. Zobaczcie, jest normalnie dróżka, przejezdnia. Spokojnie można przejść, przejechać. Także to też mam z głowy. No i dzisiaj jeszcze tylko wezmę za to się. Znaczy dzisiaj, zaraz. Tam muszę sąsiadowi oddać te metalowe pręty. No, powyrywamy te resztę krzaków po pomidorach. No i chowamy to. Zaraz wam pokażę, jak to jest już bez. No i tak to wygląda już. Jak już tego nie ma. Cieplarnia też już posprzątana. No, powyrzucałem śmieci, pozbierałem ten cały syf. Wiozłem samochodu, a Monika w tym momencie już, zobaczcie, już przekopała ten kawałek ziemi tu. I już sieje poplon. No, a tu jest resztka. Tu nawet tego nie będę rozkładał, tylko ładnie złożę. Folię też. I ten. I co? No i co? Gdzie tam zostało? Co to jeszcze zostało? No, no, te pręty jeszcze tylko wezmę. Ładny, powiążę wszystko razem. I tam z tyłu się zaniesie, żeby to był porządek. No i to, to na dzisiaj by było wszystko raczej. A zobaczymy, co tu jeszcze można zrobić na szybko. No, a ja jeszcze przekopię. Monika zrobiła to, a ja zrobię tu, gdzie były stare truskawki. Tu ten cały kawałek przekopiemy jeszcze i to już chyba będzie wszystko na dzisiaj.
No, tak to się prezentuje. No, że parę minut i gotowe. Ten kawałeczek. Ziemia miękka, także szybko poszło. No i co? To zaraz pochowam. Chowamy narzędzia. I to by było, moi drodzy, na dzisiaj wszystko. Taki mały, krótki filmik, update. Coś w tym stylu, zamykamy sezon. Tu będzie dalej oczywiście jeszcze robione w najbliższych dniach, tygodniach. Zobaczymy, co tu jeszcze porobimy, przygotować się na zimę. No, kiedy będzie następny odcinek o działce, nie wiem. Zobaczymy. Także, a wyglądajcie, czekajcie na nowe filmy, bo będą cały czas. Także my się widzimy w następnym filmie. Pozdrawiamy i do następnego filmu.